Siemaneczko widzowie, witam was na moim kanale. Zagramy sobie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, więc zapraszam do oglądania. Yy, dodali nowy update, yy, taki letni, bardziej taki letniczy, wakacyjny. Yy, pokażę wam, co zmienili, co dodali. I no, dodali na pewno nowy world, Obby World. I on będzie na Voidzie. Raczej to nie jest event, więc raczej to jest Obby World. Wchodzimy. Jak widzicie, mamy tutaj pierwszą arenę. Takich aren jest ogólnie, już wam mówię, pięć. Takich aren jest pięć. Jak widzicie, znajdujemy się na pierwszej arenie. Ona nie, ona jest taka bardziej, w sumie wszystkie są wakacyjne, więc raczej wszystkie są wakacyjne, ładnie, bardzo ładnie zrobione ogólnie. Jak widzicie, bardzo ładnie zrobione wszystko jest, więc i pokażę wam, co y, dodali na pewno bossa, boss skrzynkę. I powiem wam coś więcej na bo, o boss skrzynce. Przejdziemy sobie do niej. Ona się znajduje na y, arenie y, dżunglowej. I powiem tak wam, y, jeszcze nie miałem doświadczenia rozwalić tej skrzynki, ale widzowie, y, jest to y, skrzynka, która chodzi, plus to jeszcze musicie y, ogólnie rozwalić takie mniejsze skrzynki. Plus to, że y, czasami spada T N T i może was rozwalić. Ogólnie się zrespicie tutaj, więc nie bójcie się, że was gdzieś cofnie. Ale ogólnie to, no i możecie taką, takiego huge'a z, te, y, z tej skrzynki zgarnąć. Poprawili loot z, z tych mniejszych skrzynek. I, a z tej większej możliwie, ale na tego huge'a jest chyba możliwe, że bardzo e, duża szansa albo i mała. Ale tego to nie wiem, ale ale ta skrzynka chyba się respi co... Ta boss skrzynka chyba co dwa, co dwie godziny, czy tam cztery? Nie wiem, widzowie, napiszcie mi w komentarzach, co ile ta skrzynka się respi. E, ogólnie jesteśmy, jesteśmy na jungle i tam dalej, no to już jest ogólnie ta taka bardziej Y, z takim y, ogólnie. Tutaj mamy taki duży wulkan, taka wulkaniczna ogólnie ta mapa jest, więc yy, bardzo fajnie. I jak widzicie, macie poukrywane jajka. Tak, macie poukrywane jajka. One są y, tam razy dwie szanse, razy tam możecie chyba razy sto szansa może być czasami, ale to trzeba bardzo, bardzo szukać dobrze. Więc yy, polecam, żebyście poszukali, no bo jednak yy, warto sobie ogólnie poszukać razy sto, bo to razy sto, yy, czyli macie jakby razy sto szansę, że wydropicie jakiegoś yy, huge'a ogólnie. Z tego co ja widziałem, ja najwięcej no to razy dwa widziałem. Jeszcze tego ogólnie nie, nie szukałem, ale widzowie raczej szukał y, nie będę. Więc y, to dlatego, bo wolę sobie po prostu pofarmić niż po prostu coś tu porobić, co nie? Więc, więc wolę sobie coś tam pofarmić. I w ogóle jeszcze dodali muszelki, tak, muszelki. Yy, pokażę wam. Bo zdobyłem sześć muszelek ogólnie. I chyba, nie wiem widzowie, ale yy, napiszcie mi w komentarzach, bo jak, yy, bo jak ogólnie to chyba poprawili trochę loot, loot z takich itemów yy, różnych, yy, bo no sporo nawet, nawet leciało tego. O, jak widzicie, muszelki są takie, możecie je zdobyć, kosztują y, pięć tysięcy, więc no ogólnie wczoraj kosztowały osiem tysięcy, ale tych muszelek przybywa, więc też będą malały. I, um, i ogólnie macie też taką maszynkę na pierwszym, pierwszej arenie. Jak widzicie, tu w tym zameczku macie, mm, przerabiacie muszelki na gifty. I pokażę. Potrzebujecie pięćset muszelek Żeby... No nie, nie pokaże mi się. Żeby zrobić takiego gifta. Yy, z tego, co ja widziałem, on był wczoraj chyba dwa miliony warty, więc raczej będzie spadał z ceną, bo to ogólnie każdy może sobie go zdobyć. Wystarczy trochę podrobić muszelek, ale i, i no, wystarczy trochę podrobić muszelek, więc yy, no co tu więcej, widzowie? No raczej więcej.